Czy ty byś się zgodził z tym, z takim określeniem, że poeta to jest semantyczny drapieżnik?
Tak, bo w tym fragmencie, w którym mówiłem o ruchu i o umiejętności, no bo po co nam jest język, czy jakby ta czujność związana z obserwowaniem świata, z której też wywodzi się poniekąd literatura, bo i poezja, bo poezja musi być czujna, tak? Poeta jest czujny językowo zawsze. No właśnie dlatego, że z jednej strony jesteśmy drapieżnikami, a z drugiej strony musimy się bronić przed różnymi rzeczami. Tak, tak, zgodziłbym się z takim.
A w takim razie, to przepraszam, że jeszcze zadam jedno pytanie. No bo to zakłada pewnego rodzaju przemoc. Drapieżnik jest, znaczy drapieżnik jest drapieżnikiem, ponieważ jest spowodowany przemocą.
No, no tak.
Zdobywa coś dla siebie, jakąś zwierzynę.
No, możemy na różne sposoby spojrzeć na tą drapieżność. Z dwóch względów. Nie dlatego, że mamy silne mięśnie, pazury, kły czy szczęki, bo wręcz przeciwnie, mamy narzędzia. Jednym z tych narzędzi jest język, który też jest narzędziem, które jest narzędziem przemocowym. O czym bywa, o czym wiemy doskonale, przemoc słowna jest bezspornym faktem.
Czy tutaj...
A może jest tak, bo bardzo mi się podobała ta metafora podkradania fraz, metafor, jako forma drapieżnictwa.
No ale każdy kradnie, no tak, ale każdy...
I być może, żeby was jakoś pogodzić, może właśnie, bo jakby bezdyskusyjne jest to, że język jest formą zawłaszczania rzeczywistości. No przez to, że jest interpretacją, tak?
No to...
Więc między drapieżnością a zawłaszczaniem jest już cienka granica. I może poezja, i to się bardziej <laughs> przychylam w twoją stronę, jakby tym się różni od języka, który też jest metaforą, że właśnie ma ten imperatyw zawłaszczania i drapieżności zminimalizowany albo go unika. Jest raczej wegańska. Dobra poezja jest wegańska.
No tak, ale to no, z ręką na sercu żaden poeta ani w tym kraju, ani na świecie nie może powiedzieć z czystym sumieniem, że nigdy nie ukradł jakiejś zasłyszanej frazy.
Nie, nie.
Po prostu idzie się w tłumie i słyszy się coś, co jak perła komuś przez przypadek
A może ją właśnie ocalił, a nie ukradł, prawda?
No ocalił, ukradł, no nieważne. Jak zwał, tak zwał, chodzi o to, że przetrwało.
Mówił pan tutaj o wychwytywaniu dźwięków, o podsłuchiwaniu rzeczywistości. Od razu mi się przypomniał fragment wiersza Leżenia Mirona Białoszewskiego, chyba najlepszego detektora we współczesności. I jest tam taki fragment: niech ja sobie w naturze tak leżę, tak, to zaraz napadnie mnie coś i zje. Ja nie widzę za bardzo jakby ewolucyjnego uzasadnienia dla poezji. Oczywiście możemy jej drapieżność wyjaśniać, ale takie odniosłem wrażenie, że pan jakby chce wyjaśnić wszystko takim ewolucyjnym kodem.
Nie. Stąd ta końcówka tego tekstu, że ja nie wiem, czy ja poprawnie w ogóle postawiłem taką tezę. Tylko ja mówię, że jest coś na rzeczy. Taka analogia mnie się podoba. Ja krążę wokół niej, dlatego że jakoś wydaje mi się, że coś tam może być. Ja nie mówię, że jest. Tak samo jak nie da się udowodnić tezy paru naukowców o tym, że kaszaloty mają języki. To wygląda jak strukturalnie, wygląda jakby to był język. Na dodatek te atlantyckie mają inne kliknięcia niż te pacyficzne, chociaż jedne z drugimi się są w stanie dogadać. To dalej nie jest dowód na to, że ten język sensu stricte, taki jak nasz, istnieje. Ptaki też porozumiewają się. Wystarczy, no, trzeba być naprawdę wielkim ignorantem, żeby nie spostrzec, że to, że one, że się między sobą komunikują.
No bo nie służy do komunikowania.
Ja sobie wyobrażam na przykład stare samice, bo głównie samice dożywają takich 300-400 lat waleni błękitnych, które uczą szlaków morskich młode samice, znaczy drogi na żerowisko za pomocą w ich języku ballad albo poezji. No dlaczego nie? Znaczy to nie wydaje mi się takie aż tak niemożliwe.
Właśnie nauka pokazała, że rozpiętość komunikacyjna, w której my żyjemy, w której się znajdujemy i w której tak zwany poeta pisze tak zwaną poezję, jest niesłychanie szeroka. Ona się rozszerza z dnia na dzień. I ona się rozszerza właśnie z jednej strony, kiedy dochodzimy jakimiś sondami do tego, w jaki sposób komunikują się grzyby i walenie, a z drugiej strony dochodzimy do tego, że na przykład duża część mediów w tej chwili korzysta z robotów. Otóż okazuje się, że duża część mediów korzysta z robotów. I roboty będą przygotowywały materiały prasowe, już przygotowują materiały prasowe. Więc nasza, jakby to powiedzieć, Nasz obszar naszego zainteresowania musi to uwzględniać. Tak zwany poeta nie może żyć, czy pracować, czy działać bardziej niż pisać w sytuacji, kiedy nie zdaje sobie jakby sprawy z tego, jaki jest zakres komunikacji, w którym on się porusza. I dlatego tutaj odwoływanie się do nauki jest bardzo słuszne i wielu naukowców się dziwi, że poeci się nimi nie interesują. Otóż najwyższy czas, mnie się tak wydaje, żeby poeci zaczęli interesować się nauką, żeby zaczęli interesować się waleniami, ptakami, grzybami i innymi dziedzinami rzeczywistości, ponieważ ta rzeczywistość dopiero poprzez naukę w gruncie rzeczy się przed nami odsłania.
Dzisiaj większość nauk otwiera takie pola, które w pewnym sensie są wspólnymi polami, bo są polami wielkich pytań, na które wciąż nie ma odpowiedzi. To znaczy te współczesne nauki otwierają przestrzeń, która jest przestrzenią nieogarnioną. I w pewnym sensie poezja może wejść, właśnie może wejść w dialog z nauką.
Dokładnie, jeżeli weźmiemy w ogóle fizykę, tak? Jeżeli mowa o czymś, co jeszcze 20 czy 30 lat temu było fantastyką naukową, to znaczy jeżeli poważni naukowcy mówią o tym, że istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że żyjemy w czymś w rodzaju Matrixu, tak? Że to, co widzimy jako rzeczywistość, pojmujemy, o czym mówią nauki buddyjskie od ponad 2600 lat, że to mózg buduje i projektuje nam rzeczywistość. W rzeczywistości, takiej rzeczywistości tego wszystkiego nie ma. To są splątki kwantowe, układy atomów takie czy siakie. To na Boga jedynego, czy to nie są pytania zadawane przez poetów i rozważane przez poetów od setek lat, to są pytania metafizyczne, tak? I dlatego zgodzę się, no, nauka zaczyna upodabniać się do metafizyki, zbliża się do religii i jest już w tej chwili jak najbardziej duchową i humanistyczną dziedziną. To nie jest szkiełko, szalka i przesypywanie jednej substancji drugiej i ach, bo wybuchło, tak?
To, co pan tutaj przekazał, także tu przepraszam, ale jakby trochę inaczej idę inaczej to rozumiem niż dotychczasowej poezji, to jest dla mnie po prostu taki symptom wspinania się na palce. No tam jest ta anegdota z tymi Szwedami, z tym językiem szwedzkim. To takie właśnie, nie rozumiemy świata, więc posługujemy się czymś innym, jakimiś takimi metaforami, walenie, grzyby i tak dalej. No, to jest tak.
No to ja panu zburzę dobre samopoczucie.
Dla mnie jest to nie do przyjęcia. Jest to ten typ kultury ja odrzucam po prostu.
Ja absolutnie pana rozumiem. Dla mnie nie do przyjęcia jest wiele typów kultury. Ale na przykład, dlaczego, skąd ta metafora, ja panu to wytłumaczę doskonale, skąd ta metafora Ze Szwedami. Otóż jest taka dziedzina sztuki, w której jestem przedstawicielem, bo jestem kompozytorem z wykształcenia, tak się składa, która nie niesie za sobą znaczenia. Dźwięk nie ma znaczenia. Do dźwięku możemy dopowiedzieć pewną historię, tak, do utworu, bo jest skomponowany i tak dalej. Ale dźwięk sam w sobie jest tylko dźwiękiem, niczym więcej. Jeżeli spróbuje pan zrobić taki eksperyment, spróbuje odlepić od słowa jego znaczenie, tak, uzyska pan szereg dźwięków, alikwotów takich, wyższych, o mniejszym natężeniu, wyższym, jak zabrzmi jak muzyka. Niech mi pan uwierzy. I jeżeli pan przełoży to na dźwięki, wyjdzie po prostu muzyka. To nie jest wspinanie się na palcach. To jest po prostu inne rozumienie językowej rzeczywistości. Jeżeli wyobrazimy sobie język jako bryłę, tak, to moim obowiązkiem jako pisarza jest zataczanie tutaj kręgów i badanie tego wszystkiego od każdej możliwej strony. I wydaje mi się, że to i tylko to jest interesujące w poezji, bo to daje możliwość wypowiedzi na temat rzeczywistości takiej prawdziwej.
Edward mówi o biologiczności, o biologizmie poezji. Jest w tym dużo buddyjskiego myślenia. I poezja oczywiście, że jest organiczna. To jest rytm naszego ciała, który się przekłada na frazę. To jest oddech. I Edward prawdopodobnie wolałby na oddechu i rytmiczności ciała poprzestać. A ktoś inny powie, że od oddechu już jest kawałek do modlitwy, prawda?
Mhm.
No tak.
Więc obchodzimy tę samą rzecz z dwóch stron.
Do mantry i tak dalej, i tak dalej. Widzisz, ja w tym akurat tekście nie chciałem dotykać sfery sakrum, dlatego że to nie o tym była ta historia.
Mhm, mhm.
Przede wszystkim chciałem powiedzieć jedną rzecz też przy okazji. Mnie się zawsze wydawało, że piszę wiersze po to, od momentu, w którym samoświadomie zacząłem je pisać, po to, żeby mnie zaniepokoiły i żebym dotknął czegoś, czego nie rozumiem. To znaczy babcia zawsze mi powtarzała, boisz się iść do lasu? Idź tam. Pierwsze, co należy zrobić, to trzeba tam iść.
Mhm, mhm.
To, co mnie niepokoi, to jest to, gdzie mogę znaleźć jakąś cząstkę prawdy, jakiejś wiedzy o samym sobie, czy wiedzy o życiu w ogóle.
Mhm, mhm.
Tak? No i to jest funkcja poezji. No.